Witaj na kanale Magia Kosmosu, gdzie zgłębiamy tajemnice astrologii. W dzisiejszym odcinku opowiem o Saturnie w retrogradacji, który pierwszego września powraca po raz ostatni do Ryb i pozostanie tam do lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To czas, kiedy kończy się trzydziestoletni cykl przez dwanaście znaków zodiaku. Saturn, strażnik granic i nauczyciel dojrzałości, domyka tę wędrówkę przed ostatecznym wejściem do Barana czternastego lutego. Ten moment można porównać do ostatnich stron w książce, zanim zacznie się zupełnie nowy rozdział. Ryby to znak rozpuszczania, transcendencji, duchowości i końca. Dlatego finałowy pobyt Saturna właśnie tutaj działa jak rachunek sumienia duszy, bilans, w którym ukazuje się, co jeszcze wymaga domknięcia. Rozwiązujemy to, co nie zostało zakończone. Saturn zmusza do spojrzenia na zaległe sprawy, niedotrzymane obietnice, długi wobec innych. Rozpuszczamy iluzje, weryfikujemy, co było samooszukiwaniem się, ucieczką w marzenia lub w relacje, które dawały tylko pozory bezpieczeństwa. Uwalniamy karmiczne ciężary. To czas, w którym mogą powracać stare tematy rodzinne, relacyjne czy zawodowe, aby wreszcie je odpuścić. Przygotowujemy się na nowy początek. Baran, do którego Saturn ostatecznie wkroczy w lutym, rozpocznie zupełnie nową erę odpowiedzialności. Bardziej aktywną, zorientowaną na działanie i budowanie od podstaw. Można powiedzieć, że Saturn w końcówce Ryb staje się kosmicznym księgowym. Sprawdza, czy książka rachunkowa minionych trzydziestu lat została zamknięta. Jeśli nie, przypomina o zaległościach i każe je uregulować. To bywa wymagające, ale daje ogromną ulgę. Oczyszczenie, które pozwala wejść w nowy cykl lżejszym. Każdy znak zodiaku w tym okresie dostaje swoją szczególną lekcję. Saturn zamyka bowiem pewien rozdział w każdym indywidualnym kosmogramie. Przygotowałam informacje dla każdego z dwunastu znaków zodiaku. Zachęcam do zapoznania się z informacją zarówno dla znaku Słońca, jak i dla ascendentu. Zaczynamy. Baran. Saturn prosi teraz, aby ćwiczyć sztukę odpuszczania oraz oczyszczania zarówno z jedzenia, które ci nie służy, jak i ze znajomości, zajęć czy postaw, które nie wspierają dalszej twojej drogi. To czas zakorzeniania mistycznych zdolności otwierania się na dary, wspomnienia, a także spotkania z ludźmi znanymi na przykład z poprzednich wcieleń. Kluczowa staje się dyscyplina snu i medytacji. One mogą być źródłem siły. Mogą pojawić się doświadczenia konfrontacji z cierpieniem innych, które prowadzą do głębszej empatii i duchowej dojrzałości.
Byk. Saturn kieruje Twoją uwagę ku przyjaźniom, wspólnotom i grupom, zarówno tym bliskim, jak i szerszym społecznościom. To czas, by przyjrzeć się jakości więzi i w razie potrzeby je naprawić lub umocnić. Może pojawić się również konieczność uregulowania spraw z urzędami czy instytucjami. Ważną rolę odegrają także technologia, nauka i cyfrowe kontakty. Warto odświeżyć narzędzia i zaktualizować sprzęty, aby wspierały nowy etap życia. Bliźnięta. W centrum uwagi staje teraz Twoja kariera oraz relacje z autorytetami. To czas dodatkowych obowiązków, możliwych zmian zawodowych lub głębszego wejścia w wybraną profesję. Warto przyjrzeć się uważniej współpracy z przełożonymi czy ważnymi postaciami. Saturn otwiera drogę do ambitnego kroku naprzód w sferze zawodowej, w zamian oczekuje jednak dojrzałości, odpowiedzialności i konsekwencji. Rak. Saturn kieruje Twoją uwagę ku edukacji, nauczaniu i poszerzaniu horyzontów, a także ku temu, jak traktowana jest prawda, sprawiedliwość i moralność. To czas autentyczności i szczerości wobec siebie i wobec innych. Mogą pojawić się wyzwania związane z tym obszarem albo konieczność uzdrowienia relacji z osobami z innych kultur czy z innych krajów. Saturn przypomina, że prawdziwy rozwój opiera się na szczerości i uczciwości. Lew. Saturn w rybach uaktywnia Twój ósmy dom, przestrzeń transformacji, intymności i wspólnych zasobów. To czas konfrontacji z tym, co wymaga uzdrowienia w relacjach opartych na zależnościach finansowych, emocjonalnych czy cielesnych. Saturn zachęca, by zamknąć zobowiązania i więzi, które zatrzymują Twój rozwój, a otworzyć się na głębszą bliskość i prawdę w kontaktach z innymi. To także moment, by zmienić sposób, w jaki postrzegasz temat przemijania, dzielenia się dobrami i tego, co naprawdę daje Ci poczucie bezpieczeństwa. Choć to proces wymagający, przynosi szansę na odrodzenie i odzyskanie wewnętrznej mocy. Panna. Saturn zachęca Cię do porządkowania i uzdrawiania relacji, zarówno partnerskich, w pracy, jak i osobistych. Mogą pojawić się napięcia w kontaktach ze starszymi osobami czy autorytetami. Warto uważać na spory prawne, rywali i otwartych przeciwników. Saturn uczy, że trzeba odpuścić to, co nie działa, by zrobić przestrzeń na nowe więzi. To czas konfrontacji ze swoimi wrogami zewnętrznymi lub wewnętrznymi i uwolnienia się od ich wpływu. Waga. Saturn zaprasza Cię, aby przyjrzeć się zdrowiu, pracy, codziennym rutynom, diecie oraz temu, jak wygląda służenie innym. Można stać się wsparciem, opiekunem czy terapeutą dla swojego otoczenia.
Saturn sprzyja także nowym obowiązkom związanym ze zwierzętami lub działalnością opiekuńczą. To etap porządkowania codzienności tak, aby stała się źródłem równowagi i harmonii. Skorpion. Saturn przypomina teraz o znaczeniu radości, zabawy i kontaktu z wewnętrznym dzieckiem. To doskonały moment, aby zostać rodzicem lub przyjrzeć się relacjom z dziećmi biologicznymi lub tymi symbolicznymi, czyli projektami tworzonymi z serca. W miłości mogą pojawić się komplikacje, ale relacja z kimś dojrzałym lub starszym przyniesie wiele korzyści i lekcji. Saturn zachęca do odkrycia na nowo szczęścia, tego, które rodzi się z prostoty i autentyczności. Strzelec. Saturn pragnie zakorzenić cię w domu i w rodzinie, przypominając o obowiązkach wobec najbliższych. To czas inwestowania w nieruchomości, budowania rodziny lub brania odpowiedzialności za swój ród. Mogą ujawnić się także traumy przodków lub odwrotnie dziedziczone talenty albo powtarzające się schematy w linii rodowej. Saturn prowadzi ku świadomemu przejęciu pałeczki i uzdrowieniu tego, co niesione jest z pokoleń, a także ku stworzeniu solidnego fundamentu dla przyszłości. Koziorożec. Saturn to twój władca. Zachęca cię do porządkowania relacji z krewnymi, rodzeństwem, kuzynostwem, sąsiadami czy współpracownikami. To także moment, aby ponownie przyjrzeć się podpisanym umowom i zobowiązaniom. Saturn sprzyja rozwojowi nowych projektów i przypomina, że komunikacja może być potężnym narzędziem budowania przyszłości. Wodnik. Saturn, twój tradycyjny władca, zaprasza do przyjrzenia się finansom, poczuciu własnej wartości i systemowi przekonań. To czas, by inwestować w swoje dary i poszukiwać nowych źródeł dochodu. Saturn uczy dyscypliny i planowania, szczególnie w sferze finansowej. To moment budowania fundamentów, które zapewnią stabilność na kolejne lata. I ostatni znak zodiaku – ryby. Saturn znajduje się teraz w Twoim znaku i wszyscy razem z Tobą przechodzimy ten proces. To czas redefinicji siebie, zmiany wyglądu, wizerunku, być może miejsca zamieszkania czy sposobu przedstawiania się. Tworzy się nowa wersja Twojej tożsamości. Saturn zachęca także do głębszej troski o ciało, zdrowie i odpowiedzialności za własne życie. Szczególnie mocno ten tranzyt odczują osoby urodzone między czternastego a dwudziestego marca lub te z ascendentem czy księżycem w rybach od dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego stopnia znaku ryb. Może pojawić się presja i ciężar obowiązków, dlatego tak ważne jest unikanie nadmiernej samokrytyki i otwieranie się na wsparcie. Saturn daje szansę na dojrzałość, odpowiedzialność i uwolnienie się od długotrwałych przeszkód. Kluczowe stają się dyscyplina, planowanie i gotowość na mądre przewodnictwo.
W astrologii Saturn nazywany jest surowym, choć sprawiedliwym nauczycielem. Jego lekcje bywają wymagające, ale zawsze niosą mądrość. Szkoda, że w pełni doceniamy ją dopiero z perspektywy czasu. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży. Jeśli czujecie, że te treści wnoszą dla Was wartość, zachęcam do subskrypcji kanału i pozostania na dłużej. Przed nami jeszcze wiele niezwykłych spotkań z kosmosem. Do zobaczenia i do usłyszenia.